Wyobraźcie sobie chwilę pełną emocji, kiedy Karol Nawrocki z rodziną odwiedza Włochy, aby oddać hołd papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu. Ten ważny moment, gdy składają kwiaty przy grobie jednego z najważniejszych papieży w historii, miał miejsce w Watykanie, w Bazylice Świętego Piotra. Warto zwrócić uwagę na stylizację Marty Nawrockiej, która wzbudziła zainteresowanie mediów i znalazła się w centrum uwagi publicznej. Ewa Rubasińska-Ianiro, znana ekspertka w dziedzinie mody, przyjrzała się z bliska modowym wyborom pierwszej damy. Zauważyła, że nie tylko jej styl, ale także detale mają ogromne znaczenie. Wizerunek pierwszej damy to gra detali, podkreśliła ekspertka. Marta i Karol Nawrocki przebywają w tej chwili we Włoszech, gdzie planują serię spotkań dyplomatycznych, w tym rozmowy z premierem Włoch, Giorgią Meloni, oraz wizytę w Watykanie. Piątek zapowiada się niezwykle emocjonalnie. Odbędzie się audiencja u papieża Leona czternastego, a także spotkanie z prezydentem Włoch, Sergiem Mattarellą. Wydarzenie to nie tylko polityczne, ale również symboliczne. Towarzyszy im fotograf, który zarejestruje ten ważny moment ich wizyty. W miarę zbliżania się do audiencji w Watykanie, stylizacja Marty Nawrockiej zyskuje na znaczeniu. Na wyjazd zaprezentowała się w eleganckim, ciemnogranatowym garniturze z złotymi guzikami. Wyboru tej kreacji nie pozostawiono bez uwagi. Ewa Rubasińska-Ianiro w rozmowie z redakcją Jastrząb Post zauważyła kilka błędów w stylizacji pierwszej damy. Warto pamiętać, że w Watykanie obowiązują nieco inne zasady dotyczące kolorów i fasonów. Jak zauważyła ekspertka, tam, gdzie sprawdza się klasyczny business chic, oczekuje się bardziej wyważonej i eleganckiej stylizacji, dostosowanej do danego miejsca i kontekstu kulturowego. Z tego powodu stylizacja Marty Nawrockiej stała się obiektem wielu komentarzy w mediach społecznościowych. Jej granatowy garnitur zyskał uwagę internautów, a także krytyków mody. Nawrocka postanowiła jednak wstrzymać się z pokazaniem tatuażu, który skrywa w miejscach publicznych. Ekspertka Ewa Rubasińska-Ianiro, analizując całość kreacji, zwróciła uwagę na złote guziki, które określiła jako toporne. Oceniając całą stylizację, dodała, w efekcie czuliśmy się bardziej, jak na spotkaniu w luksusowym lobby hotelowym, niż przy audiencji w samym sercu kościoła. To jeden z przykładów, jak najmniejszy detal może zburzyć całość. Marta Nawrocka, znana z dobrego wyczucia stylu, w końcu znalazła się w ogniu krytyki, a komentarze dotyczące jej wyborów stały się głośniejsze. Czerń była obroniona, ale zaprezentowana w niewłaściwy sposób, co prowadzi do odmiennego komunikatu. Brak korekty w stylizacji spowodował wrażenie pewnej ostrości, braku proporcji, stwierdziła ekspertka. Ten drobny szczegół, który już ostatecznie zadecydował o postrzeganiu całej stylizacji, wciąż wywołuje kontrowersje. Kluczowy jest fakt, że to najmniejsze detale mają ogromne znaczenie w postrzeganiu wizerunku publicznego. Marta Nawrocka zdaje się być tego świadoma, a jej stylizacja otworzyła drogę do dyskusji o modowych wyborach, które wykraczają poza zwykłe preferencje. A to dopiero początek ich włoskiej przygody, pełnej wyzwań zarówno w sferze publicznej, jak i prywatnej.